Przybyliśmy do Theologos, kultowej tasyjskiej wioski, która jest takim centrum kulturalnym wyspy. Miejsce to było centrum administracyjnym tej wyspy za czasów panowania Imperium Osmańskiego. Turcy zawładnęli tą wyspą w 1455 roku, do 1813 władali tą wyspę. Później przeszła pod władanie Egipcjan do 1902 roku ta wyspa. No i przechadzamy się kameralnymi uliczkami Theologos. I tak wyglądają budynki. Tutaj dach z kamienia łupkowego. No, lata świetności dawno minęły, ale jest tu kawałek historii heleńskiej. W Theologos jesteśmy przy jakimś mini wodospadzie. Proszę, jakieś ujęcie wodne. Tak to wygląda. No i jesteśmy tutaj nad jakimś tajemniczym potokiem. Theologos robi na mnie imponujące wrażenie. Czas jakby stanął tutaj w miejscu. Kamienice, które stoją tutaj od niepamiętnych czasów, wprowadzają w nas w urok przeszłości. Jesteśmy przy jakimś małym monastyrze, klasztor prawosławny. O i tutaj zmierzam na teren tego właśnie klasztoru. No i Theologos w swojej odsłonie. Kolejny unikatowy budynek kamienny. No i przechadzam się takimi wąskimi ścieżkami wśród tych niedużych domków. I tutaj w tej miejscowości znajduje się Muzeum Folkloru. Tak wygląda to muzeum. Dzisiaj wstęp jest wzbroniony.
Daję
Tasyjskie winogrona. Koledzy konsumują.
Nie konsumujemy, będziemy uprawiać.
Trochę.
Jest Jarenko?
Gdzie?
Właśnie stoję przed starym opuszczonym domem i ten dom jest for sale, czyli na sprzedaż. No i kolejne perełki. Spójrzcie, stare budynki, domy. Gospodarze pozwolili mi tutaj wejść. No i podziwiam tą dla mnie unikatową architekturę. Tutaj rozpalony jakiś kociołek, gospodarze będą jakieś potrawy przygotowywali. Piękne róże. I tak mieszkają. Przybyliśmy do Potos, niedużego portowego miasteczka, w którym jest dużo tawern. Większość tych tawern dopiero się otwiera. Nie ma tutaj turystów, no w tych czasach postcovidowych. I przechadzam się tu taką nadmorską promenadą. Schodzimy teraz taką urokliwą ścieżką do Paradise Beach. No ta plaża według różnych rankingów, na przykład rankingu TripAdvisor, jest w czołówce no, najpiękniejszych plaż na Thassos. No i wyłania się piękna plaża z białym piaskiem, mało ludzi, no i na wprost tej plaży jakaś wyspa. Przybyliśmy do Limenas, do stolicy wyspy Thassos. No i tutaj krążymy po labiryncie wąskich uliczek. Oto rynek w Limenas. Tak to wygląda. Przybyliśmy do Limenarii, małego portowego miasteczka, liczą 2,5 tysiąca mieszkańców, a tutaj zmierzamy do rezydencji, takiego pałacyku, który został wybudowany w 1903 roku przez niemieckiego przedsiębiorcę, niejakiego pana Spidela. No i ten pałacyk, ta rezydencja, no jest teraz zaniedbana, popada troszkę w ruinę.
Słuchajcie, tutaj ta płaskorzeźba odzwierciedla wygląd starogreckich monet. Trypiti Beach to takie miejsce, w które pod skałami morze wdziera się do lądu. Moi drodzy, przybyliśmy nad jakieś tajemnicze jeziorko. Jezioro nazywa się Maries i leży w centralnej części wyspy, w takiej dolinie otoczonej górami. I gdzieś tu również są ponoć jakieś wodospady. Kolor jeziora jawi się w barwach seledynowych.
Zbierać zioła korzonki się przyda.
Idziemy leśną ścieżką i szukamy wodospadu. Wodospad jest głęboko w wąwozie, niestety nie zejdziemy tam, bo jest strome zbocze i mogłoby być bardzo niebezpiecznie.